Szczęść Boże, jestem misjonarzem z Papui Nowej Gwinei i korzystam właśnie z okazji. Jestem tutaj w parafii Słupno i mówiłem o misjach, o naszej pracy, szczególnie w Sanktuarium Miłosierdzia Boże, Bożego, w Narodowym Sanktuarium. I korzystając z okazji, chcę Was wszystkich pobłogosławić i odmówić modlitwę do świętego Michała Archanioła w waszej intencji w języku pidgin. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
Santo Michael Archangel, sambai na helpim mipela long fait, sanap olsem banis, bai belhat na giaman bilong Satan, i no ken daunim mipela. Mipela i pre, bai God i sakim em. Santo Michael, yu lida bilong ol ensel long heven, long strong bilong God, tromoi Satan i go long hel, wantaim ol spirit nogut i save ran long olgeta ples bilong bagarapim sol bilong ol manmeri. Amen.
Amen.
Santo Michael Archangel, pray bilong helpim mipela.